Tu galę przejęcie po chwili.
No i daję.
Mam osiem H P po tych granatach.
Obity chyba przez double, jeden mid cały czas pikował. Skacze nam idzie.
Patrzy ktoś longa? Olcia, patrzysz longa?
Ja patrzę longa, ja patrzę longa.
pójdę w apsy, Pójdę. Przepraszam, na szorcie. Blisko.
Nice.
Nice.
Dobra. Więc dzisiaj będę tak... Co? Teraz muszę... No, poczekajcie, bo ja nic nie widzę.
Eee, Stoi.
Schowam się w apsach.
<laughs> Stoi! O kurwa.
O kurde! Co?
A, czysto.
O kurde, przepraszam!
Oj.
Przepraszam!
Okay.
Sorry.
Ej.
Długa.
Ja...
Swoją drogą, mój uczeń, Tytus C, znany jako Tomasz F, żeby nie likować danych poufnych, dostaje czerwoną karteczkę za napierdalanie w G T A R P, zamiast rozwijać się w Teamfight Tactics potyczkach strategicznych. Tomaszu, jeżeli kiedykolwiek to zobaczysz, zainwestowałem w ciebie kupę ogromnego zainteresowania, a ty poszedłeś w G T R P, czuję się zdradzony.
No ale to nie grasz w C S a na co dzień, to nie masz się czym stresować.
No spokojniutko trzeba, wiesz.
Fines zagrał, bo trzydziestki nie zakręcił. Taka prawda, to jest wina Finesa jak coś. Więc
mi nawet broni nie rzucacie, ja gram najważniejsze rundy z Makiem.
Powinniście, powinniście zrzucać winę na, na Finesa.
Na kapitana, bo kapitan nie zrobił, kurwa, pieniądze bierze za...
Złe wieści wprowadzać, w ogóle takie, takie złe emocje wprowadzać i sobie tym zakrzątać głowę. Jeżeli dla ciebie najważniejsze jest zabić mnie, a dopiero potem być szczęśliwy z partnerką, czy założyć biznes, to jesteś trochę, nie? Autentycznie prawdopodobnie dominuje twoje życie. Każdego dnia myślisz o mnie. Być może masz nawet mokre sny, kto wie. No i dobra, no i moi drodzy, dlaczego tutaj dzisiaj jesteśmy? Pójdźmy, pójdźmy krok dalej. Niech studenci do roboty. Trochę mi was żal. W rozumieniu, życie jest niesprawiedliwe. Dlaczego mamy chodzić do pracy, na studia, do szkoły, zamiast nie robić nic? <laughs> Dziękuję Hubik, Lukle oraz Mateusz Dura za suba. O, dzisiaj dzień chłopaka, właśnie, wszyscy, wszyscy chłopcy, wszystkiego em, najlepszego. Dziękuję Gapno.
Ale cwele jebane, k***a. Sorry, poniosło mnie, chciałem powiedzieć. Go Kiki, nie będzie trzeba się hamować, no Kuba się tutaj rozcwelił. Yy, przepraszam, rozszalał.
Teraz rozszalał, tak, rozbestwił się,
Sorry, sorry, Twitch, dokładnie.
Sorry, Twitch Administration.
Sorry, I don't know this guy, he has Tourette syndrome. Jak tam twój kolega Kubon kurwi się na Kiku? No stary, gdybym miał okazję się kurwić na Kiku, to bym to zrobił jako pierwszy i przecwelował. Yy, Boże, prze... co chciałem powiedzieć?
Przecwelił, nie przecwelował.
Nie, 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 chciałem powiedzieć zupełnie coś innego, Kuba. Prze...
Okay.
Powiedzieć. No spoko. Możemy porozmawiać. Mam piętnaście minut, bo zaraz idę na C S A.
Stan.
Dlaczego tak bardzo zapierasz się rękami i nogami, żeby tylko zostać na Twitch? Nieraz mówiłeś, że praca na budowie byłaby lżejsza, a przynajmniej psychicznie lepsza. Skoro tak ci źle jako streamerowi, że praktycznie sugerujesz sam, to zmień pracę.
No nie uważam, żebym był traktowany sprawiedliwie.
Brother from another mother.
Diable, biegnij.
Ja pierdolę.
To jest.
Franciszek. Znasz pana Franciszka, co prawko zdawał?
Nie.
Jest.